Też byłam kiedyś obcokrajowcem. E, Co prawda nie przez lata, ponieważ spędziłam półtora miesiąca w Meksyku. Była to i mało, i dużo. Mało ze względu na to, że nie przeżyłam jeszcze y, tęsknoty i takich rozterek osoby, która przybywa w, w obcym kraju, ale wystarczająco na tyle, żeby, żeby wrócić z jakimś takim doświadczeniem, które można powiedzieć, że zmieniło mój sposób patrzenia na wiele spraw. Mm. Po powrocie do Polski jednak y, widzimy, y, jaki, jacy jesteśmy ograniczeni w wielu kwestiach. Mm, Meksykanie patrzą na wiele rzeczy w zupełnie inny sposób. Dużo rzeczy jest dla nich prostsze, y, nieskomplikowane. Problemy, które nam wydają się problemami, dla nich okazują się łatwe do rozwiązania. No i też odwrotnie. Problemy, które dla nas nie są żadnym problemem, dla Meksykanów czasem okazują się y, ciężką sprawą. Także y, wyjazdy przede wszystkim pokazują, że na wiele rzeczy można spojrzeć w różny sposób. I na pewno otwierają nas, otwierają nas sposób, nasz sposób myślenia, stawiają nas w sytuacjach, w których myślę, że w Polsce nie mielibyśmy <laughs> okazji y, stanąć. Też y, sposób myślenia, sposób postrzegania świata bardzo się zmienia y, podczas podróżowania i mi się wydaje, że to jest jak zażycie troszeczkę narkotyku. Y, Zmienia się twój sposób widzenia i też chcesz dalej to robić, dalej podążać, więc dalej jeździć i odkrywać nowe rzeczy.
Za granicę zacząłem wyjeżdżać, to z, nie wiem, czy to wcześnie, mając szesnaście lat. Były to przeważnie krótsze, krótsze, krótsze wyjazdy, ale zdarzyło mi się też mieszkać dłużej w Irlandii i w Niemczech prawie dwa lata. Z tym poczuciem bycia obcokrajowcem to może kwestia jest o tyle problematyczna, że tak naprawdę nigdy do końca nie czułem się swobodnie w Polsce, więc um, nawet nie wyjeżdżając za granicę właściwie um, odczuwałem jakiś dyskomfort w tym kraju, także właściwie wyjeżdżając za granicę, właściwie paradoksalnie było to tyle ciekawe, że moje nastawienie się nie zmieniło, gdyż zarówno za granicą, jak i w Polsce czuję się trochę wyobcowany. E, nie mówiąc tego pejoratywnie, tylko właściwie pozytywnie. Więc jakby moja podmiotowość za bardzo się nie zmieniła za granicą. Um, Aczkolwiek oczywiście różnice są zauważalne, tylko może problemem też jest to, że większość moich znajomych, czy to ze względu na pracę, czy osoby, które poznałem, to jak selektywnie do nich podchodziłem, to są osoby, które same mają dosyć dużo doświadczenia, jeśli chodzi o bycie Dosyć intensywne przemieszczanie się, także ich, ich poczucie właściwie nieprzynależności jest raczej zbliżone do mnie, dlatego mm, te rozmowy na temat tego, kto skąd pochodzi, tak naprawdę bardzo często doprowadzały do znalezienia wspólnego gruntu właśnie w tej mobilności. Więc jakby jest to ten ten czynnik łączący. Mieszkając w Niemczech, zważywszy, że Niemcy dosyć dużo podróżują i w Niemczech pracuje zdecydowanie więcej obcokrajowców. Ja akurat pracowałem w środowisku teatralnym, więc e, byli tam w teatrze, w którym ja akurat miałem najwięcej wspólnego, to połowa grupy to byli Polacy, Litwini, ale też i Azjaci, więc jakby e, których tożsamości były na tyle wymieszane, że jakby to właściwie był ten czynnik spajający. Nie, nie było żadnego poczucia właściwie wyobcowania, bo wszyscy właściwie trochę byli skąd in, indziej, więc musieli sobie stworzyć te miejsca dla siebie.